Kolejny temat to moje miejsce w Kościele. Spróbuję to zobrazować. Jeśli byśmy byli w Kościele, ty i ja, wyobraźmy sobie, że stoimy w Kościele, jest wystawiony Najświętszy Sakrament, Jezus Chrystus. I słyszymy taki komunikat: na kolana. To co w głowie, w sercu się urodzi, słysząc komunikat przed Bogiem na kolana? Pewnie większość z nas uklęknie przed Jezusem Chrystusem na oba kolana, oddając Mu cześć. Moje miejsce w Kościele to jest moment, kiedy ja staję się dzieckiem Bożym i rzeczywiście nim jestem. Co dziecko robi? Biegnie do rodzica i wdrapuje się na kolana. Więc mamy za zadanie szukać swojego miejsca w Kościele w momencie, kiedy nawiążemy relację. Czyli możemy wdrapać się do Jezusa Chrystusa na kolana i mocno się przytulić. Pismo Święte mówi, jesteśmy dziećmi Bożymi. Rzeczywiście nimi jesteśmy. Więc dopiero w momencie, kiedy ja jestem w bliskości Jezusa Chrystusa, doświadczam Jego miłości, to moje miejsce w Kościele zaczyna oddziaływać w posłudze, którą pełnię wobec osób, które potrzebują. Ale to moje miejsce w Kościele, Twoje i moje, zaczyna się w momencie, w którym ja rzeczywiście będę tak blisko Chrystusa przez sakramenty, że będę przesiąknięty Jego miłością. I stąd rodzi się, że ja znam swoje miejsce w Kościele, bo jestem jak dziecko w ramionach Jezusa Chrystusa. Jeśli jestem w Jego ramionach, to mogę wychodzić z posługą wobec tych, którzy potrzebują, bo mam kogo dać. Jeśli On daje mi talenty, to mam się czym podzielić. Jeśli On daje mi pasję, to mam kogo czym zarazić. Więc moje miejsce i Twoje w Kościele polega najpierw na szukaniu i znajdowaniu relacji z Chrystusem w sakramentach. Później na szukaniu opcji, gdzie ja mogę się dzielić, wszędzie tam, gdzie mnie Chrystus pośle. Więc zachęcam i zapraszam dzisiaj w sposób szczególny do tego, żeby poszukać w Tobie, w nas talentów, które mamy, a którymi możemy się podzielić. Może to będzie zaproszenie po bierzmowaniu do wstąpienia do wspólnoty ministrantów, lektorów, żeby co? Dzielić się czytaniem, tym, że umiem przeczytać i chcę pięknie głosić Słowo Boże. Może to jest zaproszenie do wspólnoty scholi, gdzie ja się chcę dzielić śpiewem albo graniem na gitarze czy innym instrumencie. Może to jest zaproszenie do oazy, gdzie mogę się formować, dzieląc się Słowem Bożym, KSM-u, czy każdej innej wspólnoty, która może dawać nie nas, a Jezusa Chrystusa. I teraz, na koniec, doświadczenie Boga zależy od pojemności naszego pragnienia. Więc możemy mieć pragnienie wskoczenia na kolana do Jezusa Chrystusa i zaprzyjaźnienie się z Nim, a możemy tego pragnienia nie mieć. Więc wzbudzajmy w sobie, bo ta relacja rodzi miłość, którą możemy dawać tym, którzy potrzebują jeszcze bardziej niż my odnalezienia miejsca w Kościele.